Siema, z tej strony Dominik, a w dzisiejszym odcinku opowiem sobie o tym, kim jest Super Idol. Zapraszam do oglądania. Super Idol i jego śpiew stał się wiralem na całym świecie, przy tym stając się jednym z czołowych memów chińskiego pochodzenia, takich jak John Cena czy wszystko inne związane z social creditem. I tak przy okazji dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć osobny odcinek o tym, jak Chiny stały się memem. Pierwszy raz Super Idol pojawi się na chińskiej wersji TikToka, na koncie naszego głównego bohatera latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Warto dodać, że z niewiadomych przyczyn, a przynajmniej żadnych nie znalazłem, oryginalny materiał został usunięty z jego TikToka. Przy tym myślę, że warto mieć na uwadze fakt, że chiński TikTok trochę inaczej funkcjonuje niż ten standardowy. Więc być może ma to jakiś związek z prawami autorskimi, bo warto dodać, że piosenka nie jest jego autorstwa, tylko tej pani, a w jego wypadku jest to tylko cover. Pierwszy reupload tego filmiku na YouTube pojawił się osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i do tej pory zebrał sześć i pół miliona wyświetleń. Przy tym różne kompilacje memów czy remixów z jego udziałem również osiągają miliony wyświetleń. Oprócz tego, że jest to dość pozytywny i popularny chiński TikToker, powszechnie na jego temat zbyt wiele nie wiadomo, więc myślę, że to idealny moment, aby powiedzieć sobie o tym, kim jest Super Idol. Super Idol w rzeczywistości nazywa się Tian Yiming, a tak przynajmniej się to pisze. No wybaczcie, ale chińskie to dla mnie czarna magia. Oczywiście pochodzi z Chin, gdzie również ukończył Uniwersytet Komunikacji w Chinach. Urodził się czternastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Zdziwieni? No też myślałem, że jest dużo młodszy. No i dodatkowo ma sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Na świecie znany jest przede wszystkim jako mem, jednak w Chinach jego postać wygląda troszkę inaczej. Jest tam znanym piosenkarzem z małą przeszłością aktorską, przy tym warto podkreślić, że sam TikTok, jak i oczywiście Super Idol był kluczowy w jego karierze, ale nie w taki sposób, jak my go znamy na co dzień. Jego kariera rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i na przestrzeni następnych lat współpracował przy różnych programach telewizyjnych czy filmach, czy też dubbingując reklamy różnych znanych marek, takich jak Canon czy B M W. Jednak kluczowym dla jego kariery przed Super Idolem był czas dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dwudziesty. W tym czasie wydał sześć singli, co pozwoliło mu pojawić się na głównych chińskich platformach muzycznych i był to jego pierwszy krok w stronę popularności. Później, jak się domyślacie, kariera ruszyła na dobre po jego działalności na TikToku, zdobywając miliony fanów zarówno w Chinach, jak i w pewien sposób na świecie. Zapraszany jest do sporej ilości programów, przykładowo jakiś czas temu wystąpił również w chińskim odpowiedniku Mam Talent. Jego popularność w pewien sposób mogłaby się wydawać przypadkowa, ale uważam, że w pełni zasłużona i myślę, że nie można odmówić mu jego talentu. Wiele lat pracował na swoją pozycję, podążając za marzeniami. Nie musiał tego robić, był bardzo dobrze wykształcony i mógł się skupić na pracy. Zamiast tego przez bardzo długi czas szlifował swoje umiejętności, przykładowo będąc nocnym piosenkarzem w barze. Oczywiście od razu nie uważam, że jest to nie wiadomo jaki wzór do naśladowania, ale pokazuje, że warto mieć swoje ambicje i podążać za marzeniami, ale oczywiście z głową. I to by w tym odcinku było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, to bardzo się cieszę. Zapraszam Ciebie również na mojego Instagrama i grupę na Facebooku, do których link znajdziecie w opisie. Tam najłatwiej się ze mną skontaktować. Oczywiście też zapraszam Ciebie na Discorda. I Czekam na kolejne propozycje. Na razie, cześć. Yo!